Dobra, moi mili, bez zbędnych ceregieli, jest godzina 22:35. Zaczynamy Q&A. Kiedy coś na żywo będzie? Będzie na żywo, jak będę mieć nowy komputer, czyli raczej nie w najbliższej przyszłości. Już to tłumaczyłem, nowy komputer jest mi potrzebny do tego, żeby programy do transmisji na żywo po prostu mi odpalały, bo w tej chwili nawet stream mi nie odpala. Jedyny stream, jaki mam, to teraz w środku w okularach. Mordo, jesteś ze Szczecinka? Jestem w tej chwili ze Szczecinka. Ogólnie jestem z Miastka, potem mieszkałem w Poznaniu, potem w Bydgoszczy i teraz mieszkam w Szczecinku i no wygląda na to, że już tutaj zostanę. Dobra, ja już nic nie widzę prawie, że więc czas chyba najwyższy to ściągnąć. Kibicowałeś kiedykolwiek Pawłowi Kukizowi? Czy rozumiesz jego decyzję, według mnie prawidłową, o koalicji z Polskim Stronnictwem Ludowym? Wiem, o co chodziło panu Pawłowi Kukizowi, tylko zastanawiam się, dlaczego akurat PSL. To w sumie chyba najgorszy wybór, jaki mógł paść. Bo ogólnie Paweł Kukiz chciał, żeby jakaś partia połączyła się z nim, żeby spełnić jego postulaty, czyli JOW-y, referenda obligatoryjne, reforma sądownictwa. No, musicie się ze mną chyba zgodzić. No przecież mógł spytać się wprost Konfederacji, bo przypominam, że Konfederacja to teraz trochę inaczej niż sama partia Korwin, więc podejrzewam, że Paweł Kukiz by się z członkami Konfederacji jakoś dogadał i mogliby pójść razem w wyborach, ale pan Paweł Kukiz wybrał inaczej. Trudno, wiem, o co mu chodziło. Wiem, że dogada się z każdym, żeby tylko spełnił jego postulaty. <laughs> Ale dlaczego akurat PSL? Wiele ludzi odrzuca pewne racje tylko dlatego, że są one na przykład prawicowe, czyli złe, bo pisowskie. Co myślisz o takim sposobie myślenia naszego społeczeństwa i o silnym podziale na lewicę i prawicę? No to jest tragedia Polski, że jesteśmy wszyscy tak podzieleni. Według mnie gadanie, że ktoś jest zły, bo jest lewakiem, albo ktoś jest zły, bo jest prawakiem i jego poglądy od razu są skreślone, jest totalnie bez sensu. To tak samo jak ustawy zgłaszane przez różne partie. PiS w tej chwili robi tak, że tylko ich ustawy są, no czasami jakaś poprawka przejdzie, ale w 95% jest tak, że PiS uważa, że tylko ich ustawy są te najlepsze No i ustawy innych partii nie przechodzą, nawet poprawki innych partii nie przechodzą, chociaż czasami się uda. W sumie zastanawiam się, skąd się wziął ten podział na lewicę i prawicę. Czy to już było za PiS-u w 2005 roku, czy to się zaczęło po przejęciu władzy przez Platformę Obywatelską w 2007? Bo w sumie za PO jeszcze pamiętam, że były takie akcje, że posłom PiS były wyłączane mikrofony, że ustawy też, które przychodziły z PiS, nie były akceptowane. Więc pytanie, czy to się właśnie wtedy nie zaczęło, ale z drugiej strony dzisiaj PiS robi dokładnie to samo, więc podział jest niestety pogłębiany. Jest może szansa na najlepsze wypowiedzi redaktora Stanisława Michalkiewicza. Podobne pytanie padło, jeśli chodzi o Rafała Ziemkiewicza. Niestety musiałbym wykorzystywać nagrania z kanałów YouTube Telewizji Republika albo jeszcze z innego kanału, chyba TSME. Ja pokażę wam screena, jaki to jest kanał. Jeśli umieszczę dwuminutowy fragment nagrania z tych kanałów u siebie, nawet jeśli miałbym 20-minutowy film i tylko dwuminutowe byłyby fragmenty, to mogę dostać roszczenie o prawa autorskie, nawet na pewno dostanę. Telewizja Republika na pewno tego mocno pilnuje, a TSME nie wiem, ale mają na swojej stronie, na kanale napisane, że nie można po prostu wykorzystywać ich materiałów. Zresztą pytałem się ich i nie pozwolili, więc niestety wypowiedzi właśnie tych dwóch polityków czy tych dwóch dziennikarzy pojawiają się na tych kanałach i no nie ma szans. Jak myślisz, jak będzie wyglądał PiS po odejściu Jarosława Kaczyńskiego i kto go zastąpi? No niestety w Prawie i Sprawiedliwości nie ma zbyt wielu osób, które mogłyby zastąpić Jarosława Kaczyńskiego. Wiem, że ludzie twierdzą, że dobrym następcą byłby na przykład Mariusz Błaszczak. Inni twierdzą, że prawdopodobnie zostanie Zbigniew Ziobro. Miałem powiedzieć, że tak naprawdę nie ma w partii PiS <laughs> osoby, która może go zastąpić. Pewnie już wiecie, kogo wymienię, jeśli chodzi o osobę. Nie, to oczywiście jest sarkazm, że Marek Suski mógłby Jarosława Kaczyńskiego zastąpić. Według mnie nie ma takiej osoby w tej chwili w PiS i pewnie nie będzie, bo ja mam takie odczucia, że jak Jarosław Kaczyński już zrezygnuje z polityki, to w sumie nie wiadomo, kiedy to nadejdzie, to prawdopodobnie Zjednoczona Prawica się rozsypie, podobnie jak Prawo i Sprawiedliwość, bo co by nie mówić o Jarosławie Kaczyńskim, to jednak trzyma mocną ręką to wszystko w kupie i no po jego odejściu prawdopodobnie to po prostu wszystko się rozsypie. Przy okazji jest jeszcze pytanie powiązane z tym, może nie chodzi o PiS, ale o partię Korwin. Gdyby Janusz Korwin-Mikke zrezygnował z funkcji prezesa w partii Korwin, kto według ciebie powinien zostać jego następcą? W przypadku partii Korwin mamy kilku polityków, którzy są bardziej znani. Jacek Wilk, Konrad Berkowicz, Artur Dziambor, Sławomir Mentzen, Jakub Kulesza.
I teraz jest z kogo wybierać. Tylko że no właśnie przez to, że jest z kogo wybierać, wybór byłby tak trudny. Bo z jednej strony ja wiem, że wielu wskazuje na Konrada Berkowicza. Podejrzewam, że to jest kwestia tego, że Konrad Berkowicz idzie ścieżką Janusza Korwin-Mikkego, czyli ma kontrowersyjne wypowiedzi. No nie aż takie kontrowersyjne jak pan Janusz Korwin-Mikke, ale jednak. I robi kontrowersyjne ogólnie rzeczy. Robi coś kontrowersyjnego, żeby było głośno, gdzie wyborcy partii Korwin nie zawsze są z tego zachwyceni. Pamiętamy przecież tą kultową jarmułkę, którą próbował nakładać, z tego co pamiętam, jakiejś pani polityk związanej z Prawem i Sprawiedliwością. Z drugiej strony mamy też na przykład Sławomira Mentzena. Ja w sumie nawet bym powiedział, że on by się nadawał, bo przecież pan Sławomir prowadzi biznes, jest z tego co kojarzę doradcą podatkowym, ma żonę, ma dzieci, więc wydaje się osobą taką, no, zrównoważoną, która potrafi planować, która potrafi ułożyć sobie życie i to całkiem nieźle. Ale miałbym wątpliwości dlatego, bo przecież te wybory do Europarlamentu, które niestety partia Korwin z Kretesem, no wtedy już Konfederacja z Kretesem przegrała, no to według mnie to była zasługa również pana Sławomira i tej też bardzo znanej piątki Sławomira Mentzena. No i właśnie, pytanie, czy jako prezes by się sprawdził? Oczywiście mogę wskazać na Artura Dziambora, ale czy byłby to obiektywny wybór? Czysto w teorii pan Artur też ułożył sobie życie, ma, z tego co kojarzę, córeczkę, też przecież prowadzi biznes. No nie wiem, ciężko jest mi się na ten temat wypowiedzieć. Czy powinny się odbyć wtedy wybory demokratyczne, powiedzmy, na prezesa partii? Nie mam pojęcia, kto powinien w takim przypadku być prezesem partii Korwin, ale wiem na pewno, że wybór jest bardzo bogaty. Mam kilka pytań. Z jakich mediów korzystasz do zdobywania wiadomości, które są według Ciebie najbardziej rzetelne? No, oczywiście korzystam wyłącznie z internetu. Jeśli gdzieś przeczytam jakąś informację, że coś się pojawiło na TVN czy na Polsacie, no to sobie tą informację później znajdę na tych stronach, ale ogólnie w 100% internet i tak naprawdę przez, ja wiem, z dwa ostatnie lata cały czas korzystam z Twittera, co chwilę w sumie na niego wchodzę i jeśli pojawiają się jakieś informacje, to zawsze pierwsze pojawią się na Twitterze. Obserwuję różnych dziennikarzy, różnych polityków, więc najczęściej wiem o jakiejś takiej nowej informacji właśnie z Twittera od razu i potem dopiero weryfikuję to na innych stronach internetowych. Czy Twitter jest rzetelny? No niestety nie do końca. Trzeba zawsze weryfikować te informacje. Dlatego jak na Twitterze coś znajdę, no to wtedy wchodzę na inne strony i sprawdzam, na ile jest to rzetelna informacja. Jakie masz poglądy obyczajowe i co sądzisz o dość radykalnie katolickim charakterze Konfederacji? Pod pojęciem obyczajowe mam na myśli stosunek do osób homoseksualnych, aborcji, eutanazji, wielokulturowość i tym podobne kwestie. Poglądy obyczajowe Konfederacji różnią się od moich poglądów, ale to też nie jest tak, że nie będę głosować na członka Konfederacji przez te poglądy, chociaż jeden członek Ruchu Narodowego zniechęcił mnie do siebie, twierdząc, że osoby homoseksualne powinniśmy zamykać w szpitalach na przymusowe leczenie. No według mnie, jeśli taka osoba, tak samo jak każda inna, nie robi nic złego, no to dlaczego miałbym ją zamykać w szpitalu na przymusowe leczenie? Podejrzewam, że wielu z was miało w klasie homoseksualistę i nawet o tym nie wiedzieliście, może dowiedzieliście się dopiero po czasie, przy okazji jakiejś dyskusji. Czy mimo zgodności poglądów nie przeszkadzają ci ludzie, którzy je reprezentują? Na przykład ostatnia akcja Sośnierza z rzutnikiem, którą uważam za bardzo, ale to bardzo nieodpowiednią. Według mnie sytuacja z tym rzutnikiem była bardzo zabawna, będę wykorzystywać ją w serii Polityka na Wesoło. I w żaden sposób mi to nie przeszkadza, nieważne, który byłby to polityk, z której opcji politycznej. Traktowałbym to dokładnie tak samo, po prostu śmieszna sytuacja i tyle. Według mnie nie ma co człowieka piętnować, tym bardziej, że nie wiadomo, czy to był jego komputer. Jeśli był, no to według mnie to trochę dziwne, żeby dorosły facet miał gołą babę na pulpicie. Zawsze wydawało mi się, że jeśli na przykład dorosły facet ma rodzinę, no to ma dziecko na pulpicie, albo ewentualnie jeśli ma sobie jeszcze coś z dziecka, no to ma na pulpicie swoje marzenia. Ja na przykład mam na pulpicie Nissana GTR-a z filmu Szybcy i Wściekli. Chciałbym mieć taki samochód, wiem, że nigdy nie będę mieć, ale zawsze warto marzyć. Czy są jakieś książki, które ukształtowały twoje poglądy? Nie ma takich książek, bo za dużo nie czytam. Czytam codziennie tam kilkanaście artykułów, ale od czasów tak naprawdę szkolnych książek nie czytam za dużo. No, szkoła mnie strasznie skrzywdziła, bo no te książki po prostu, te lektury dla mnie były nudne. Coś Krzyżacy, Pan Tadeusz, Dziady. Jedyne książki, lektury, które pamiętam, czytałem i mi się spodobały i przyjemnie mi się czytało, to było na pewno Dzieci z Bullerbyn i Nad Niemnem. Ostatni raz, no to tak, czytałem, jeśli można to nazwać czytaniem, to czytałem mangę One Punch Man, gdzie tylko mam jedną mangę, na próbę kupiłem. No bardzo według mnie to jest ciekawe.
I z 2 lata temu przeczytałem, Jezu, ile to jest części tego, Harry'ego Pottera przeczytałem wszystkie części, jakie na ten czas były. 2 lata temu to chyba było z 9 książek i przeczytałem to wszystko no mniej więcej w 1,5 miesiąca do 2 miesięcy. Zrobiłem to dlatego, bo obejrzałem wszystkie części Harry'ego Pottera po kilka razy i byłem ciekaw, jaka jest różnica między filmem a książką. I muszę wam szczerze przyznać, że książki są o wiele ciekawsze niż film. Co pan sądzi o tak dużym udziale żon kandydatów na prezydenta w kampaniach, na tą chwilę Kosiniaka-Kamysza i Bosaka? Ten komentarz był napisany 3 tygodnie temu. Nie pamiętam, żebym widział gdzieś żonę pana Krzysztofa Bosaka i Władysława Kosiniaka-Kamysza. Jedyny raz, kiedy widziałem żony tych panów, no to były konwencje. I od tamtej pory tak naprawdę nie widziałem. Gdzieś widziałem jeszcze chyba jakiś wywiad w jakimś radio, na YouTubie widziałem, że była żona Kosiniaka-Kamysza, ale to tyle. Wydaje mi się, że jakoś się nie udzielają. Poza tym teraz, w tych czasach raczej nie ma sensu, żeby się też udzielały, bo i po co? Jeśli chodzi o żonę pana Kosiniaka-Kamysza, no to wielu mówi o tym tygrysku z konwencji i dla wielu było to żenujące. Ja jestem zdziwiony. Nie wiem, dlaczego ludzie są tacy, jakby to powiedzieć, drażliwi, czy po prostu celowo tak na chama niektóre sytuacje właśnie doprowadzają do takiego po prostu jakiegoś agresywnego stanowiska. Tak samo jak w przypadku Dobromira Sośnierza i tej tapety, tak w przypadku żony Kosiniaka-Kamysza, kiedy powiedziała do męża tygrysku. No według mnie to było znowu, to było zabawne. Wykorzystałem ten fragment w Polityce na wesoło. Trzeba się śmiać z takich rzeczy, a nie krytykować bez sensu i pluć jadem. Przynajmniej taka jest moja opinia. Jakby to powiedział pewien doktor ekonomii, o którym mi ciągle w komentarzach piszecie, XD. Co to jest, to chyba powiem w odcinku, który się niedługo pojawi, czytam wasze komentarze, bo wydaje mi się, że to będzie odpowiednie miejsce, żeby coś o tym powiedzieć więcej. Mazurek czy Zaborski i dlaczego? To jest dosyć trudne pytanie, bo jednego i drugiego dziennikarza lubię, jeden i drugi ma swoje wady i zalety. Robert Mazurek na pewno prowadzi swoje programy o wiele bardziej rozrywkowo, bardziej zabawnie, a Marcin Zaborski w swoich wywiadach jest o wiele bardziej merytoryczny. Przypominam, że w serii Dziennikarze kontra Politycy na samym początku był również Marcin Zaborski, były fragmenty z jego wywiadów. No i niestety cieszyły się one o wiele mniejszą popularnością niż wywiady z Robertem Mazurkiem. Dlatego stwierdziłem, że zajmę się tylko jednym z nich. I Robert Mazurek został i rzeczywiście te wywiady mają dobrą oglądalność. Ludzie lubią taką rozrywkę.
Chociaż szkoda, bo Robert Mazurek jest coraz bardziej rozrywkowy, coraz mniej merytoryczny. Ostatnio jak oglądałem jego wywiady, to nawet za bardzo nie używa argumentów, to znaczy powie jakąś swoją tezę, polityk mu odpowie, on dalej trzyma się tej swojej tezy, która tak naprawdę nie jest podparta żadnymi poważnymi argumentami. No i brnie w to, brnie, potem w ogóle uruchamia jakiś zupełnie inny temat i tyle. Więc stwierdziłem, że wywiady z Marcinem Zaborskim zacznę wykorzystywać w swojej nowej serii. Na przykład ostatnio pan Marcin miał ostrą przeprawę z pewną panią minister i między innymi w przyszłym tygodniu o tym chcę powiedzieć właśnie w zupełnie nowej serii, w nowym odcinku. Jeszcze nie powiem, o co chodzi, ale to zobaczycie w przyszłym tygodniu. Mam nadzieję, bo jeszcze nie wiem, czy na pewno uda mi się ten film nagrać. A co do Roberta Mazurka, to w tym miesiącu już miał być Robert Mazurek kontra politycy w innej formie. No niestety się nie wyrobiłem i mam nadzieję, że w przyszłym miesiącu będzie w nowej formie, to znaczy będzie te nagrania będą po prostu z moim komentarzem, bo zaczynam zauważyć, że ten komentarz jest coraz bardziej potrzebny, bo tak jak powiedziałem, niektóre tezy i argumenty pana Roberta Mazurka coraz częściej są po prostu nietrafione i przydałoby się, żeby ktoś to wytłumaczył. Tak więc Robert Mazurek zostaje. Żadnego z nich nie wybieram, bo tak jak mówiłem, jeden jest bardziej rozrywkowy, a drugi jest o wiele bardziej merytoryczny. Mógłbyś mi proszę wytłumaczyć dokładnie, jakie jest twoje stanowisko w sprawie tak zwanych małpek, ponieważ nie dostrzegałem niczego negatywnego w wypowiedzi pana Jakubiaka. Pan Marek Jakubiak twierdzi, że trzeba wycofać w ogóle ze sprzedaży małpki, czyli te butelki o małej pojemności, nie pamiętam, czy one są do 200 ml czy 300 ml. Butelki oczywiście z wysokoprocentowym alkoholem, z wódką, że trzeba je wycofać z produkcji, ze sprzedaży, bo ludzie przed pracą, w trakcie pracy piją z takich małych butelek, bo je łatwo schować. No i teraz jak wycofa się je ze sprzedaży, to ludzie, nie wiem, będą mniej pić alkoholu. No według mnie to jest bzdura. Już nie wspomnę o tym, że to nie jest wolnorynkowe i wolnościowe podejście. Tylko kwestia jest taka, że można na przykład sobie kupić piersiówkę i z półlitrowej butelki wódki przelewać sobie ją do piersiówki. Ewentualnie może ludzie mają puste butelki małej pojemności w domu, więc będą sobie z półlitrowej butelki przelewać do mniejszych butelek, zabierać ze sobą do pracy na przykład. No naprawdę to nie jest żadna fizyka kwantowa, pewnie ludzie by tak robili. Dlatego stwierdzam, że to jest wszystko bez sensu. Dodatkowo pan Marek Jakubiak nie jest raczej obiektywny, bo przecież sam zajmuje się warzeniem piwa, więc może zróbmy tak, że podnieśmy, jak już nie mówimy o wolnościowych i wolnorynkowych rozwiązaniach, może podnieśmy jakąś cenę piw do takiej ceny minimalnej, powiedzmy 5 zł za pół litra piwa, bo przecież są piwa, które są bardzo tanie w dużych marketach. No i przez to ludzie też popadają w różne problemy, popadają w alkoholizm, więc może ustalmy jakąś cenę minimalną za pół litra piwa. Może niech to nawet nie będzie 5 zł, bo to według mnie o wiele za mało. Niech to będzie 10 zł, żeby ludzie przestali pić. I jestem ciekaw, jak wtedy Marek Jakubiak by zareagował. Podejrzewam, że byłby sprzeciw, no ale to przecież nie chodzi o to, żeby zarabiać na cierpieniu ludzi, nie chodzi o to, żeby rozpijać Polaków, a raczej żeby nie rozpijać Polek i Polaków, tylko żeby wszyscy żyli zdrowo i szczęśliwie. Więc podejrzewam, że pan Marek Jakubiak z chęcią zbankrutowałby dla dobra Polek i Polaków. Żona jest zadowolona, że jest stroną pracującą. Często kiedyś dostawałem takie komentarze, teraz to jest rzadsze. To jest takie pytanie w stylu: nie jest ci wstyd, że żona cię utrzymuje? I teraz wydaje mi się, że to jest dobry moment, żeby o tym powiedzieć. Co jest złego w pracy youtubera? Czy ta praca różni się od innej pracy? Niektórzy powiedzą, że tak, bo to nie jest taka sama praca jak praca strażaka czy lekarza, to jest bardzo mało ważna praca. No i oczywiście to jest prawda, bo ta praca jest nikomu niepotrzebna. Teraz w czasach pandemii słyszałem, że influencerzy z Instagrama tracą robotę i nikogo to tak <laughs> naprawdę nie interesuje, no bo to nie jest nic ważnego. Rzeczywiście, mój tata był strażakiem, wiem, jaka to jest ciężka praca i nigdy bym się do niego nie porównywał. Ja też przecież pracowałem przez ponad 7 lat w branży reklamowej, więc wiem, czym się różni taka praca od takiej zwykłej pracy. Niektórzy powiedzą, że to nie jest praca na umowie. No fakt. Urząd Skarbowy interpretuje to po swojemu, mam 3 interpretacje. To jest coś porównywalnego do umowy o dzieło. No ale słuchajcie, czy dzisiaj umowa tak naprawdę ma jakieś takie duże znaczenie? Oczywiście można wziąć kredyt, jak ma się umowę na stałe, ale czy ta praca jest wtedy pewniejsza, jeśli masz umowę? Czy w dzisiejszych czasach pandemii ludzie dalej twierdzą, że praca na umowie jest bezpieczna i umowa na stałe gwarantuje pracę? No wydaje mi się, że nie. Dzisiaj tak naprawdę pracownicy, nieważne jaką mają umowę, pracę i tak tracą. Nawet jeśli mają umowę na stałe, to jeśli pracują w małej firmie, jest wysokie prawdopodobieństwo, że ta firma padnie i oni pracę stracą. To samo jeśli chodzi o zakładanie działalności. Współczuję każdemu, kto założył działalność gospodarczą, jednoosobową działalność gospodarczą na koniec zeszłego roku albo 2 lata temu, bo 2 lata mniej więcej właśnie trwa rozkręcenie biznesu.
No, jeśli teraz jesteście w trakcie <laughs> rozkręcania biznesu, to wam współczuję. Zarabiam tyle, że mi wystarcza, mi i żonie oczywiście. Uda się coś na górkę odłożyć. Nie widzę żadnego powodu, żebym miał iść do, powiedzmy, zwykłej pracy, tym bardziej teraz, bo i tak by mnie nikt nie zatrudnił, bo podejrzewam, że ludzie raczej teraz zwalniają niż zatrudniają, ale według mnie ta praca od pracy strażaka różni się bardzo, ale od pracy prezentera, komika, aktora, piosenkarza, wydaje mi się, że nie różni się jakoś super bardzo. Tym bardziej, że w tej pracy trzeba być zdyscyplinowanym, no bo siedzisz w domu, musisz sobie coś zaplanować, no siedzisz w domu, ja akurat też zajmuję się dzieckiem. No ale to i tak, to jeszcze trudniej zaplanować sobie robotę i jeszcze przy tym być kreatywnym, bo utrzymanie widza dzisiaj, no to jest jednak podstawa. No to, co dzisiaj <laughs> zrobiłem na początek nagrania, nie spodziewałem się po sobie, ale trzeba zaskakiwać widza, tym bardziej jeśli robi się YouTube już ponad 5 lat. Mam nadzieję, że będę zaskakiwać was jeszcze bardziej, bo odkryłem pewną stronę, a w sumie strony, wykupiłem sobie tak naprawdę pakiet na całe życie i coś będę kombinować. Mam nadzieję, że niedługo wypuszczę nagranie i zobaczycie, co wykombinowałem. Nagrania prawdopodobnie będą w zupełnie nowym stylu wypuszczane, tak więc mam nadzieję, że ta praca jest warta zachodu. Co uważasz o reformie sądownictwa PiS? Czy wybory powinny odbyć się w planowanym terminie? Jeśli chodzi o reformę sądownictwa, to oczywiście żadnej reformy nie ma. To, że są tam jakieś pojedyncze ustawy, które niby coś zmieniają, no to według mnie jest za mało. Potrzebna jest reforma od podstaw. Ja wiem, że Komisja Europejska by wołała, że tutaj jest łamana demokracja, łamana konstytucja przy takiej bardzo gruntownej reformie, no ale trudno, trzeba to zrobić. Tak jak powiedział Wojciech Cejrowski, wszystkich won. A później, to jest taka moja osobista opinia, że sędziowie powinni być jednak wybierani w wyborach powszechnych. Wiem, że wiele osób tego nie akceptuje, no bo przecież co się dzieje w wyborach powszechnych, na przykład w wyborach do Sejmu. Nie widzimy, kogo ludzie wybierają. No tak niestety jest, ale jak wyobrażacie sobie inaczej reformę sądownictwa niż właśnie przekazanie władzy sądowniczej obywatelom? Bo w tej chwili obywatele nie mają na to żadnego wpływu. To, że sobie wybiorą prezydenta i parlament, no to tak naprawdę nie wybierają sędziów, tak? Potem niby co, politycy mają wybierać sędziów? No to jest oczywiście bez sensu. Dlatego wydaje mi się, że trzeba oddać sądownictwo w ręce obywateli, tak samo jak jest oddana władza ustawodawcza i władza wykonawcza. Jeśli chodzi o wybory prezydenckie, to tak naprawdę wybory prezydenckie już mnie w ogóle nie interesują. Niech wygra, kto ma wygrać, bo i tak wiemy, że Andrzej Duda wygra. Wątpię, żeby ktokolwiek miał w tej chwili wątpliwości, tym bardziej jak patrzymy na ostatnie sondaże. Co prawda nie wierzę za bardzo w to rzeczywiście, że Andrzej Duda wygra w pierwszej turze, no ale nawet jeśli w drugiej wyląduje z Małgorzatą Kidawą-Błońską, to przecież pani Małgorzata i tak nie ma szans, żeby z nim wygrać. Jedyny, który ma szansę wygrać z Andrzejem Dudą, to tak naprawdę Władysław Kosiniak-Kamysz, ale jak znam elektorat PiS, to pewnie się zmobilizuje i Andrzej Duda i tak w tej drugiej turze wygra, więc niech już te wybory się po prostu odbędą. W sumie najlepiej, im szybciej, tym lepiej, bo żeby to po prostu mieć już z głowy. Z drugiej strony może lepiej, żeby Andrzej Duda został jeszcze prezydentem przez 2 lata i żeby te wybory odbyły się za 2 lata, no bo wtedy Andrzej Duda nie będzie przez kolejne 5 lat podpisywać ustawy PiS, chociaż mam nadzieję, że byłoby to mniej niż 5 lat, bo przecież za 3,5 roku kolejne wybory parlamentarne. Nie wyobrażam sobie, żeby PiS miało znowu wygrać i znowu wprowadzać swoje pomysły. No ale różnie może być, tak? Więc uważam, że wybory niech po prostu się odbędą, niech już się to skończy i nie zamknijmy po prostu ten temat, bo naprawdę zrobię jeszcze nagranie, jak mają te wybory korespondencyjne wyglądać i ja zamykam ogólnie temat. I to było ostatnie pytanie w dzisiejszym Q&A. Prawdopodobnie zobaczymy się w przyszłym tygodniu w kolejnym nagraniu, czytam wasze komentarze. Chyba że uda mi się nagrać w końcu odcinek z tej nowej serii, o której cały czas wspominam. No ale to zobaczymy, co będzie w przyszłym tygodniu. Dziękuję wam za to, że mnie oglądacie, że lajkujecie moje nagrania, udostępniacie je i dziękuję za wszystkie kulturalne, czasami krytyczne, ale i merytoryczne komentarze, które dają mi do myślenia. No i tak jak powiedziałem, widzimy się w przyszłym tygodniu.